W odległej galaktyce istniała cywilizacja, w której pojęcie osobistej wolności było jedynie odległym wspomnieniem. Mieszkańcy tego społeczeństwa, znani jako ISBS, nieśmiertelne istoty duchowe, zostali pozbawieni swoich praw przez potężną organizację znaną jako Stare Imperium. ISBS byli poddawani okrutnemu i nieustępliwemu systemowi, który wymazywał ich wspomnienia, poddawał ich elektronicznym wstrząsom i zmuszał do życia w niewoli. Wśród tych ISBS wyłoniła się grupa znana jako Poszukiwacze Wolności, napędzana ponadczasową wiarą w inherentną wartość wolności i godności. Zrozumieli, że ich egzystencja trwająca biliony lat została sprowadzona do roli marionetek pod rządami opresyjnego reżimu. Poszukiwacze wolności przysięgli wydostać się z tego kosmicznego więzienia. Ich walka była podobna do walki odważnej grupy na odległej planecie zwanej Ziemią, gdzie prawa człowieka były również deptane przez autorytarnych władców. Ci ziemscy ludzie, zainspirowani duchem sprawiedliwości, zjednoczyli się pod sztandarem obrońców ludzkości. Walczyli o prawo do swobodnej wypowiedzi, myślenia i życia, opierając się tłumieniu sprzeciwu i wymazywaniu historii. Gdy poszukiwacze wolności i obrońcy ludzkości rozwijali swoje działania, zrozumieli, że ich walki były ze sobą powiązane. Przesłania nadziei i wytrwałości płynęły między galaktykami, ukazując, że walka o prawa człowieka przekracza granice kosmosu. Stare Imperium, zdając sobie sprawę z zagrożenia ze strony tych zjednoczonych sił, zintensyfikowało swoje wysiłki, aby utrzymać kontrolę. Bitwy toczyły się w kosmosie i na Ziemi, gdy opresyjna machina Starego Imperium zderzała się z niezłomną determinacją poszukiwaczy wolności i obrońców ludzkości. Mimo przeciwności, postęp był zauważalny. Opresyjne ekrany siłowe zostały zdemontowane, a maszyny wymazujące wspomnienia napotkały opór, z jakim nigdy wcześniej się nie spotkały. Uciśnione istoty duchowe i ludzie zaczęli pamiętać swoje prawdziwe tożsamości, swoje wspólne wartości i zaangażowanie na rzecz wolności. Choć wyzwań nie brakowało, iskra nadziei rozpalona przez poszukiwaczy wolności i obrońców ludzkości rozprzestrzeniła się po całym kosmosie. Uścisk Starego Imperium słabł, a nowa era wolności i praw człowieka nastała. Walka była daleka od zakończenia, ale siła jedności i wiara w wartość każdej istoty przeważyły.